Miniony tydzień oczami Marka Szwedowskiego. Witam wszystkich serdecznie na cotygodniowej pogadance. Bardzo serdecznie wszystkim dziękuję za wsparcie, za dobre słowa. Kiedy ostatnio mówiłem, że jestem chory, jakaś grypa żołądkowa mnie dopadła i ledwo mówiłem do Państwa, jakże wiele dostałem mailów ciepłych. Dziękuję bardzo. No, dzisiaj czuję już się dobrze. Dziękuję także za wpłaty, za każdy grosz, który przekazujemy na sprawę ziemniaka, sasa, no a także przekazujemy na nasze dalsze inne też badania, bo przecież nie zajmujemy się tylko ziemniakiem i sasem. O czym będziemy mówili też w różnych filmach, które niedługo się pojawią. Proszę Państwa, zapłaciliśmy za georadar, mamy ekspertyzę z badania georadaru. W tym tygodniu wysyłamy wnioski o pozwolenie na inwazyjne badanie gruntu. No tam są zaznaczone miejsca, jest wiele różnych zaznaczonych miejsc, ale dwa mamy takie wytypowane, bardzo mocne. <clears throat> Bardzo chcę jeszcze raz stąd podziękować naszemu ekspertowi właściwie od georadaru, bo dla mnie jest to ekspert, który tak jak mówi, opowiada i tak jak przejmuje się sprawami, które robi, nie jest takim mechanicznym człowiekiem, który przejedzie georadarem, zrobi swoje i pójdzie. Absolutnie nie. Więc to jest niesamowity człowiek, który znowu niesamowicie trafia do tych całych naszych spraw, do naszego stowarzyszenia, tak? Więc proszę Państwa, wszystkim gdzieś kieruje Bóg. Jeżeli ktoś chce jeszcze tutaj podważać jego istnienie, to trudno, ma prawo, ale wszystkim gdzieś kieruje Bóg i ja o nim dużo mówię, podkreślam i wiem, że on doprowadzi tą całą sytuację do rozwiązania, jeśli chodzi o ziemniaka, o sasa, ale także rozwinie nasze stowarzyszenie, pomoże nam razem działać, pomagać, bo bez niego byśmy tutaj właśnie nic nie zrobili. Każdego dnia modlę się o to, aby nasze stowarzyszenie się rozwijało. Każdego dnia proszę i dziękuję Bogu za to, co mamy. Za Państwa również i tych, którzy mają coś do mnie, i tych, którzy nic nie mają do mnie. Wszystkich się modlę, każdemu jednako polecam swój czas. Proszę Państwa, na stronie stowarzyszenia jest rozliczenie naszego wyjazdu. Po prostu ja mógłbym tutaj mówić konkretnie liczbami, ale ja wiem, że Państwa liczby nie interesują.
A ponieważ, żeby nie być gołosłownym, to po prostu zachęcam, aby wejść na stronę stowarzyszenia. Tam jest rozliczenie naszego wyjazdu. Miałem na początku to omówić konkretnie z liczbami, ale ja wiem, jak to jest, kiedy się mówi za to tyle, za tamto tyle, tu wydać. To jest nudne, jeśli chodzi o ten cały tutaj taki reportaż cotygodniowy. Wszyscy ci, którzy chcą nam udowodnić, że się bawimy, albo ktoś napisał, że się chce wywindować na tej sprawie, a jeszcze jedna jakaś osoba, to z reguły są pod pseudonimem, napisała, ile ci za to płacą, że zajmujesz się ziemniakiem. Proszę wejść na stronę i wszyscy inni i zobaczyć nasze rozliczenie z naszego wyjazdu. Ja mówię, ja nie będę tu rzucał liczbami, no ponieważ to będzie nudne, a jak Państwo sami przeczytają, to bardziej zobaczą. Czytane bardziej się zapamiętuje niż to, co jest powiedziane. Proszę Państwa, no cóż, zrobiłem reportaż za światu, znicze, tradycja czy symbolika. No, myślę, że dotknąłem bardzo ważnego tematu. Jedna pani napisała, że nie ma we mnie nic dziecka, ponieważ ja tak wszystko neguję. Ależ oświadczam pani, że we mnie jest dziecko. I to bardzo duże. I kiedy idę do wesołego miasteczka, a w tym wieku zdarza mi się czasami gdzieś tam jestem zajrzeć, zobaczyłaby pani, jakie ze mnie dziecko. Jakie ze mnie dziecko wychodzi, jakie głupoty potrafię robić i czym się bawić. Ale to jest wesołe miasteczko. Natomiast jeżeli mam się bawić na grobie świeczkami i ganiać z nimi między mogiłami slalomem, to ja dzieckiem na pewno nie będę. Proszę Państwa, trochę wywołał takiego trochę zamieszania ten reportaż, ale myślę, że warto było, trzeba mówić. Wiele jest ciepłych właśnie na temat tego reportażu słów, że wielu ludzi rozumie dopiero teraz cały sens istnienia bycia na cmentarzu. Ostatnio gdzieś tam w telewizji pokazują te cmentarze, jakiegoś tam pana się pytają, no i pan mówi, tak, już byliśmy z dziećmi na cmentarzu, tradycja, prawda, <clears throat> jasne, no dzieciom bardzo się te lampeczki podobały. Lampeczki się mogą na choince dzieciom podobać, a niekoniecznie na cmentarzu. Jeżeli dzieciom nie powiemy dlaczego i po co, to potem dzieci tak samo będą właśnie pisać, że nie mamy nic sobie z dziecka. Proszę Państwa, nasz Michał Wielkie Ucho, no tu różnie o nim ludzie mówią. Proszę Państwa, nie zarzucajmy człowiekowi, że robi źle, nie zarzucajmy i nie odciągajmy go od czci i wiary, bo ktoś, kto nie zna w ogóle EVP lub nie wie do końca, co to jest, nie może powiedzieć, że to jest lepsze, to jest gorsze. Ktoś napisał: Panie Marku, pan jest ekspertem EVP, a ten człowiek do mnie nie przemawia. Na jakiej podstawie, sobie myślę, ten człowiek do państwa nie przemawia? Dlatego, że ma tak bezpośrednie połączenie? Proszę Państwa, powtarzam jeszcze raz, proszę obejrzeć film Wzywając Ziemię. Proszę obejrzeć wiele innych, jakby to powiedzieć, materiałów na temat EVP, które są zamieszczane przez różnych ludzi na YouTubie. I wtedy wyrazimy jakąś opinię. Trudno mówić o tym wszystkim, nie będąc chociaż w minimalnej części ekspertem. A wszyscy stają się raptem ekspertami. Proszę Państwa, ja wracam do EVP, bo ktoś napisał, no pan już nie wróci do EVP, kto inny robi, a tak... Nie, proszę Państwa, to nie to, że ktoś robi to za mnie. Ale ja chcę powiedzieć, a właściwie podkreślić, że nie jestem jedyny. I że w naszym stowarzyszeniu znajdą się może jeszcze inne osoby, które będą robiły EVP i pomagały przez to. Weźmy pod uwagę, że my się rozwijamy i fachowcy, to znaczy, powtarzam, ludzie fachowi do nas przychodzą i pomagają innym. Wspierają przez to nasze stowarzyszenie, bo na tym to polega. Jeżeli ktoś przyjdzie i powie, że jest genialny, który widzi, tak, ma przeczucia, widzi, potrafi zobaczyć, co się dziś wydarzyło i rzeczywiście będzie dobry, od jutra jest w stowarzyszeniu i pomaga innym. I proszę wtedy nie mówić, że ja to jestem autorytet, a to jest ktoś. Nie. Każdy z nas zasługuje na bycie autorytetem. Więc wracając do Michała, Wielkie Ucho, tak go nazwaliśmy, bo proszę Państwa, no on, <laughs> proszę nie brać tego dosłownie, że ma wielkie ucho, ale po prostu słyszy więcej. I to jest też kolejny dar, który człowiek posiada. Niech Państwo usłyszą, niekoniecznie on usłyszy. Nie znaczy, że tego nie ma, że konfabuluje, ale absolutnie nie. Więc proszę Państwa, na prośbę mamy Andrzeja Ziemniaka zrobił EVP, nagranie. Ono jest na grupie Przystań Nadzieja. To jest niesamowite, kiedy to dziecko odpowiada na pytania. Jakże logiczne zadane pytania przez matkę, bo ona zadała te pytania, przekazała Michałowi, jakże logicznie dziecko odpowiada. Kiedy złożymy to w całość, a my wiemy, o co chodzi, dojdziemy do wniosku, że ma rację, tak? Mówi o georadarze, mówi o jednym wkopie, mówi też, kto mu to zrobił. Proszę tego posłuchać. Także to jest niesamowite, kiedy nasz Michał Wielkie Ucho robi taki przekaz. Więc nie mówmy, że coś jest nie tak, bo niektórzy mówią, o tak od razu, tu zawołał, tu przyszło. To nie jest tak od razu. To jest efekt finalny pokazany na nagraniu, ale ile było prób, ile było trzeba czasu, aby to zrobić, to przecież nie będziemy tego pokazywali.
Także proszę większy szacunek dla ludzi, którzy coś robią dla innych. Bez względu czasami na to, jak wychodzi. A to, że forma pewna kosztuje, ano kosztuje, proszę Państwa. Ponieważ nasze stowarzyszenie musi się też utrzymywać. Jeżeli będziemy żyli powietrzem, to gwarantuję, że jutro wszystko będzie za free. Ale i tak jak jadę w góry, to płacę klimatyczne, czyli za powietrze też muszę zapłacić. Proszę Państwa, no ten tydzień to też trochę taki szalony bym powiedział. Dlaczego szalony? Ponieważ już mówiłem o zniczach, o całej tej hucpie, o tej gonitwie, o tym jednym dniu. Ponieważ już wczoraj, proszę Państwa, mniejszy był ruch, na grobach było mniej ludzi, a to tak trochę odwrotnie powinno być, no ale tak to już jest, proszę Państwa, tak? Więc przerobiliśmy już te groby, ja już to o tym poopowiadałem. Nadal jestem zdumiony postawą niektórych ludzi, gonitwą poprzez te groby. I proszę Państwa, istnieje coś takiego jak wkłady wymienne do zniczy. I otóż powstała taka akcja. Bardzo mi się podoba. Zabierz znicze do domu. Za rok możesz je znowu postawić. Wymień tylko wkłady. Tak, proszę Państwa, to jest tak. Ponieważ te wszystkie szklane opakowania, tak, duże, mniejsze, większe, wyrzucamy do śmieci. Tony, dziesiątki ton pokazywali, szkła zalega potem. Nie wspominałem już o plastiku, ale dziesiątki ton tego szkła. I od nowa robimy nowe znicze. A gdybyśmy tak zabrali te znicze z powrotem, te 40 zniczy na grobie zabrali i kupili tylko wkłady. Raz, że zaoszczędzimy pieniądze, bo wkłady tańsze i nie będziemy zanieczyszczali tak środowiska. Ale kto o tym myśli, kto o tym pamięta? Powstała taka akcja, zabierz znicz do domu. No i co z tego, że powstała? Jakaś pani powiedziała w telewizji, ale co roku jest tak fajnie kupować nowe znicze. No, może i fajnie. Proszę Państwa, także w tym tygodniu przyszli do nas ludzie, którzy znaleźli ten czas, ale byli w dużej potrzebie. Mieliśmy kontakt jako medium, miałem kontakt z pewną panią, która straciła córkę, córka popełniła samobójstwo. To straszne, kiedy córka popełnia samobójstwo, prawda? Ale z tego nagrania okazuje się, że tak naprawdę to jej pomogli. To niesamowite, kiedy przychodzimy z osobą, która odeszła 2 lata temu, bo 2 lata temu odeszła i rozmawiamy i przeze mnie córka mówi: mamo, ja nie popełniłam samobójstwa, mi pomogli.
Ja myślałem, że ta matka zjedzie mi pod stół. Jeszcze kiedy ta córka powiedziała, o co chodzi, w ogóle już było nieciekawe się zrobiło. Zmarli czasem odkrywają tajemnice, ale wtedy, kiedy chcą. Bo ktoś napisał, dlaczego zmarli nie odkrywają tych tajemnic, nie mówią dokładnie, leżę tu, tu, czy tam, czy siam. Nie, nie. Zmarli są bardzo inteligentni. Znaczy, jeżeli w ogóle byli inteligentni, to tak. Ale są inteligentni i proszę mi wierzyć, że nie będą tak rzucali hasłami, ludźmi i nazwami ulic. Czasem robią to z bardzo prostej przyczyny. Kiedy tu była jedna pani, która chciała walczyć o swojego męża, który zginął, mąż jej powiedział, nie powiem ci nic więcej, bo martwię się o ciebie i o twoje dziecko. Proste, tak? Kiedy żona dostałaby informację, co się stało, poleciałaby, nie wiem, z kijem, z baseballem, mielibyśmy kolejne ofiary. A tak lepiej niech oni żyją. Więc nie zawsze zmarli są tacy otwarci, ponieważ wiedzą, jakie mogą być tego konsekwencje. Tutaj było inaczej. Tu córka powiedziała, że sama nie popełniła samobójstwa. A jeden zmarły, z którym rozmawialiśmy, powiedział, cieszę się, że zajrzycie na grób do mnie, no bo powiedzieli, że przyjadą, mają jakąś tam odległość, ale sam powiedział, tylko proszę nie róbcie mi choinki na grobie. I to jest niesamowite. Mówimy o rzeczach, że powinniśmy pomagać, że powinniśmy działać na rzecz innych, ale wiele rzeczy robić też bezinteresownie, albo w ogóle z pomysłem. I otóż policjanci wpadli na pomysł utworzenia specjalnych ławek do pogawędki, żeby pomóc innym walczyć z samotnością. I to nie są takie zwykłe ławki, które stoją w parku gdzieś tam, to są takie ławki, które mają zachęcać do rozmowy. Możemy sobie o tym poczytać w dobrych wiadomościach. To jest niesamowite, kiedy w naszym mieście powstają takie inicjatywy. Kiedy jesteśmy otwarci bardziej na innych. Dzisiaj, wczoraj, przedwczoraj, gdybyśmy przeszli przez groby, nie w gonitwie za postawieniem kolejnego znicza, ale w takiej zadumie. Gdybyśmy przeszli tymi alejkami, zobaczylibyśmy, ilu samotnych ludzi stoi nad grobem, samych, zasmuconych. Ile jest, którzy stracili najbliższych i być może są tu sami. Podejść, porozmawiać, zapytać się. Nie chodzi o to, żeby zrobić coś wielkiego, ale zapytać się, porozmawiać.
Gdy przechodziłem się po cmentarzu, jednym z wielu, które są w Warszawie, tak już pod wieczór, zobaczyłem wiele grobów takich, gdzie starsza kobieta siedziała na ławce, skulona, wpatrzona w zdjęcie, tam był jej mąż, nikogo obok i trzy znicze. I to nie było, że ona jest taka, o ja taka jestem, tylko trzy znicze, żeby nie. Być może ona jedyna już została, na tyle było ją tylko stać i tak sobie tutaj siedzi. I może tak podejść i porozmawiać, może w czymś pomóc, może wesprzeć. Ja, proszę Państwa, zauważyli Państwo, że ja dzisiaj nie powiedziałem żadnego dowcipu. Dlaczego? Dlatego, że to taki czas jakby trochę refleksji jeszcze i nie chciałbym, żeby był taki bardzo, no nie o to chodzi, że zabawowy, ale jeszcze dalej taki z przemyśleniem, tak? Z takim spojrzeniem na życie trochę inaczej, z przemyśleniem, z refleksją, z zadumą. Choć jak mój znajomy opowiadał, i tu trochę już na wesoło na koniec, że nie ma lepszego biura matrymonialnego jak cmentarz. I tu się Państwo zdziwią, ależ oczywiście, że nie. On zawsze wsiadał na rowerek, jechał na cmentarz, chodził po nią i patrzył, gdzie stoją wdowy i próbował je, no <laughs> mówiąc najprościej, podrywać. I proszę mi wierzyć, że któregoś razu znalazł kobietę, którą do domu przyprowadził i dzisiaj z nią mieszka już 8 lat. Może coś w tym takiego jest właśnie, że tam możemy też nawiązać rozmowę, łączność, znaleźć bratnią duszę, a w ogóle porozmawiać. Tak, dzisiaj jakby ten odcinek nie ma tutaj zbytnio jakiegoś dowcipu, kawału, ale robię to z premedytacją, żeby jeszcze trochę tak z zadumą, z przemyśleniem o życiu, o śmierci, o tym co tu, o tym co tam pomyśleć. Dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za wysłuchanie kolejnej pogadanki. Niedługo kolejny film włączymy. Ja już zaczynam EVP, jestem po remoncie trochę domu, więc mogę już zrobić EVP, moje studio i Państwu pokażę moje studio. Zaczniemy robić też EVP, ale każdy niech coś dołoży do cegiełki, do pomocy innym. Wszystkim serdecznie dziękuję, polecam wszystkich modlitwie, tych, którzy nas kochają i tych, którzy nas inaczej kochają. Serdecznie dziękuję. No i cóż, lajkujcie, podbijajcie, udostępniajcie, bo to jest ważne. I do następnego usłyszenia.